Wyobraź sobie upalny letni dzień. Skwar leje się z nieba. Marzysz tylko o zimnej lemoniadzie i cieniu. Ale czy wiesz, co wtedy dzieje się w twoim mózgu? Prawdopodobnie nie zdajesz sobie sprawy, że upał może diametralnie wpływać na twoją koncentrację, pamięć czy nawet samopoczucie. I właśnie dziś zdradzę ci 4 produkty spożywcze, które w czasie upałów nie tylko orzeźwią, ale przede wszystkim dosłownie podkręcą pracę twojego mózgu. Na końcu powiem o jednym napoju, który wielu z nas pije codziennie, a może powodować efekt odwrotny i sprawiać, że mózg zwalnia. Ale najpierw, czy wiesz, co to za produkty? Gwarantuję, że o przynajmniej jednym nie miałeś pojęcia. Zostań ze mną do końca, bo niektóre ciekawostki mogą mocno cię zaskoczyć. Pierwszy produkt, który polecam podczas upałów, to jagody. Tak, te małe, niepozorne owoce, które latem kuszą na każdym bazarze. Ale uwaga, to nie tylko świetna przekąska. Jagody są pełne flawonoidów, czyli substancji, które według badań prowadzą do poprawy funkcji poznawczych. Szczególnie ciekawe jest badanie opublikowane w 2021 roku w Nutrients, w którym wykazano, że regularne spożywanie jagód poprawia pamięć roboczą i redukuje uczucie zmęczenia psychicznego u młodych dorosłych, szczególnie w niesprzyjających warunkach otoczenia, takich jak upał lub wysokie nasłonecznienie. Jagody również nawadniają i zapewniają szybki zastrzyk energii, a do tego są lekkostrawne, nie obciążają organizmu, który i tak musi w upały pracować na najwyższych obrotach. Możesz je z powodzeniem zastąpić borówką. Borówki amerykańskie działają bardzo podobnie, choć niektóre badania sugerują, że jagody leśne mogą mieć ciut wyższe stężenie antocyjanów, co nie zmienia faktu, że oba owoce to świetny letni brain food. Drugi produkt to orzechy włoskie. Wiesz, dlaczego orzechy mogą być twoim letnim sprzymierzeńcem? Są kopalnią kwasów omega-3 i polifenoli, których mózg dosłownie łaknie, zwłaszcza gdy temperatura rośnie. Wyniki badań pokazują, że odpowiedni poziom kwasu alfa-linolenowego pomaga w utrzymaniu prawidłowych funkcji neurologicznych i ogranicza ryzyko chwilowych zacięć w pracy naszej pamięci. Co ciekawe, orzechy włoskie mają niski indeks glikemiczny. Zapewniają więc stabilny poziom cukru we krwi, co przekłada się na lepszą koncentrację nawet podczas naprawdę gorących dni. Połącz je z jagodami i masz idealny letni brain boost snack.
Produkt numer 3 to absolutny klasyk na lato, ale czy na pewno znasz jego największy atut? Arbuz to aż 92% wody, ale nie tylko. Ma w sobie cytrulinę, która pomaga organizmowi w walce z odwodnieniem i wspiera krążenie krwi. A to przecież oznacza lepsze dotlenienie mózgu. Specjaliści podkreślają, że nawet lekkie odwodnienie może skutkować spadkiem koncentracji i pogorszeniem nastroju, a arbuz jest jednym z najszybszych sposobów, aby temu przeciwdziałać. Do tego zawiera witaminę B6, która wspomaga produkcję neuroprzekaźników, czyli związków pomagających przekaźnikom w komunikacji między komórkami mózgu. Jeśli masz wrażenie podczas upału, że mózg nie styka, po prostu sięgnij po kawałek arbuza. Na pozycji czwartej mamy zieloną herbatę. I tu możesz być zaskoczony. Wbrew tradycji, która każe pić ciepły napój, zielona herbata pita na zimno w upały działa lepiej niż lemoniada. Polifenole zawarte w herbacie mają właściwości przeciwutleniające i chronią komórki nerwowe przed stresem oksydacyjnym, który, szczególnie latem, bywa problematyczny. W badaniu z 2023 roku wykazano, że regularne picie zielonej herbaty poprawia przepływ krwi w mózgu i może nawet zwiększyć czas koncentracji podczas wysokich temperatur. Co ważne, wybieraj herbatę bez cukru i nie przesadź z ilością. Mała filiżanka to dawka idealna. A teraz obiecana ciekawostka, która może naprawdę Cię zaskoczyć. Czy wiesz, że kawa, ulubiony napój wielu z nas, w czasie upałów może powodować dekoncentrację i wrażenie zmęczenia? Kofeina w połączeniu z odwodnieniem przestawia nerwy na tryb alarmowy, co może skutkować nadpobudliwością i spadkiem wydajności umysłowej. Zamiast kawy postaw na któryś z 4 produktów wymienionych wcześniej. I co myślisz? Który z wymienionych produktów dodasz do swojej letniej diety? Daj znać w komentarzu. Jeśli chcesz więcej takich odcinków, zostaw łapkę w górę, subskrybuj Po prostu Zdrowie i dbaj o mózg. Latem to szczególnie ważne. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.